Hej, cześć, witajcie, z tej strony Henczi, witam was po raz kolejny w grze Shakes and Fidget. No, cały czas ciśniemy ten legendarny loch, no ostatnio nam lecą duplikaty za duplikatem, no jak widzicie ja mam tych legend 7, ale popatrzcie na moje pachołki. Tu jakaś rękawica, tu jakiś trinket, tutaj znowu rękawica, pas. No niestety teraz co robiłem sobie poza odcinkami ten loszek, to niestety nie wypadło mi nic nowego. Mam nadzieję, że teraz na odcinku się to zmieni. I co, zaczynamy przechodzić ten loch. No na starcie, jak widzicie, już od razu mamy obrażenia, więc porażka. No jeszcze debuff wleciał, zarąbiście. Ale powiem wam, że nie będziemy się jakoś śpieszyć z tym lożkiem, coś tam sobie pogadam z wami na spokojnie. O, pogadamy sobie odnośnie środowego filmu, mojego prima aprilisowego. No, oczywiście większość osób się nie nabrała niż nabrała. To oczywiście były osoby, bardzo dużo moich znajomych to na przykład kupiło, co było dosyć śmieszne, ale co mogę powiedzieć o tym? No, wiem, że to nie był jakiś najmocniejszy prank, ale kompletnie nie miałem pomysłu, co wymyślić, a chciałem wam wyrządzić jakiś dowcip. Na początku chciałem zrobić film, że pojawiło się info na Discordzie Shakesa, że wychodzi nowa klasa, ale to już by mi dopiero nikt nie uwierzył, więc postawiłem na ten awatar. Zresztą ja myślę, że robienie jakichś clickbaitów czy żartów w sam Prima Aprilis w ogóle nie ma sensu, gdyż każdy wie, że po prostu dzisiaj jest 1 kwietnia i jest czujny, ostrożny i nie łyka tego. Ale no nic, stwierdziłem, że taki filmik zrobię i nawet śmiesznie mi się to montowało. Jak wklejałem muzyczkę z GTA San Andreas i tego Karla na awatar.
Możesz zapomnieć o połączeniu się.
Ale dobra, bo się troszeczkę rozgadałem, a przechodzimy ten loch. No jak widzicie, na razie jest tragedia, jeżeli chodzi o to.
Twoje poprzednie życie zostało we mgle za twoim
Ale no nic, dobra, szukamy dalej. Muszę na początek sobie dwa klucze zdobyć, gdyż ja gram, gdyż zawsze po jednym bossie jest sklepikarz.
Tutejsza
Ja zawsze potrzebuję dwa klucze, żeby kupić dwa takie, tego chłopka takiego.
Dziś przeciw sobie wszystkich wrogów.
Dobra, mamy jakiś złoty pokój, fajnie, tu będzie jakiś epic.
O, jakiś pędzelek czy broń, akurat mi się przyda, bo sobie zmienię wygląd jej na legendarny i wrzucę ją do kibelka. Dobra, drewna 907, spoko. Tutaj, dobra, zaryzykuję tymi obrażeniami. Niestety, bo zaraz na tym teraz będzie ten boss, a potrzebuję właśnie ten, chociaż nie wiem, czy teraz starczy mi życia na niego, ale powinno. Dobra, jest luz. Okej, 25, pierwszy pad. Super, teraz trzeba tylko dojść do tego sklepikarza i nie zginąć. No, powiedziałem, że nie zginąć i oczywiście zginąłem, to jest śmieszne dosyć. Dobra, lecimy dalej.
Masz ze sobą miotłę w razie gdyby trzeba było
Musimy teraz ją ominiemy. Okej, za chwilę, za momencik powinien być ten sklepikarz.
Ten potwór wydaje się samotny.
Okej, ja teraz wszystko unikam, co się da. Okej, mamy złoty... Aha, dobra, to jeszcze nie jest sklepikarz. O, dwa pod rząd, jest sklepikarz.
Dobry handel.
I kupujemy tego oto ludka. I teraz atakujemy każdego możliwego potworka. Dobra, jeżeli mamy tego buffa, to no, mamy szansę przejść strasznie dużo pokoi, bo nawet jak nam się to skończy, to potem już będziemy atakować, w sensie wchodzić w te pokoje za klucz.
Może zawierać
Dobra, nie było potworka, to akurat słabo. O czym tam jeszcze mogę porozmawiać z wami? Aha, kolejna śmieszna sprawa. Jeżeli jesteście na jakichś grupkach na Facebooku o tematyce Shakesa czy cokolwiek, to były naprawdę setki postów, że o 2 kwietnia wychodzi serwer S40, ja zakładam gildię, dołączajcie i takie coś.
Znaleźć przeciwnika,
To było śmieszne, bo ja w sensie nie było nigdzie oficjalnego info, nikt, a każdy jakoś tak pisał i nie, naprawdę nie potrafię powiedzieć, skąd oni wzięli tej informacji, ale każdy to naprawdę praktycznie kupił i to było śmieszne, bo teraz mamy już 3 kwietnia, serwera nie ma i co, jakoś już na tych grupkach jest cisza, ci tacy najaktywniejsi komentatorzy, co oni mieli niby info od współpracowników Play, czy tam cokolwiek, to teraz nagle jakby zniknęli z internetu, co jest takie śmieszne. Jeżeli nie ma oficjalnej informacji ani nic, to no nie słuchajcie ludzi innych, nie słuchajcie głupot.
Bo akurat twórcy Shakesa są tacy, że raczej żadne wycieki nie wychodzą wcześniej niż oficjalne informacje. Więc jeżeli
To koło
coś się pojawia, a twórcy gry nie wspomniali o tym wcześniej, to możecie wiedzieć, że to jest bullshit.
Oby nie zagrałeś się.
Po prostu i tak już jest.
Nie ma odwrotu.
Dobra, weźmiemy tego debuffa. No ale słaby. Mam nadzieję, że zaraz będzie sklepikarz.
Miło było cię znowu dowcipnisiu.
Bo będzie słabo.
Poker ci się marzy?
Dobra, tu powinien być sklepikarz.
Kluczem do sukcesu jest dobry handel.
O, i zobaczcie, już na pierwszym nie musiałem tracić grzybków.
Pewna śmierć i niewielka szansa powodzenia.
Co jest super, ok.
Na co jeszcze czeka? Wszystko tutaj zdaje się.
Myślę, że teraz na odcinku zrobimy sobie ten loszek dwa razy. Będzie to spoko. Na jednym pójdziemy sobie w lewo, na drugim w prawo i zobaczymy,
Mierzysz się ze swoim przeznaczeniem.
czy będziemy mieli jakieś znowu cholerne duplikaty, czy po prostu uda się skompletować te wszystkie legendy. No zależy mi na skompletowaniu tych wszystkich legend. Nie ukrywam, że jakby nie było tych legendarnych gemów, to może bym tak jakoś nie tryhardował tego lochu tyle, ile mam teraz, to by mi może starczyło, nie płakałbym jakoś strasznie nad tym, że nie wleciały mi wszystkie legendy.
Zaklęcie, co zawsze wygrywa.
Ale no teraz, jak wiecie, no i im więcej legend w klaserze, tym większa szansa na...
Żeby pójść dalej, musisz
O, kamień. Tym większa szansa na wykopanie tych czarnych gemów. No mi się ostatnio skończyła budować kopalnia na ten 15 i zrobiłem chyba z 13 kopań, bo po prostu skipowałem sobie za grzybki, aż mi się surowce nie skończyły i no nie wypadł mi nawet mały ten legendarny gem, więc naprawdę mi się wydaje, że szansa jest mała na to.
dwóch. Tamten portret cię obserwuje.
Aczkolwiek u nas w gildii jest paru graczy, którzy nie skipowali, kopali sobie normalnie, a już mają wszystkie te legendarne gemy wsadzone w postać.
Wiem, że zasługuje na śmiech. Od zawsze przyświeca.
Oczywiście nie, że wszystkie duże, ale jednak są.
Za tobą zatrzasnęły się drzwi. W lewo czy w prawo? Wybór na labirynt wydaje się nieskończony.
Może ja po prostu mam niefart do tej gry, że akurat tak mi nie wpada, ale to nic, dobra. Oby nam się udało... O, akurat chciałem powiedzieć, że oby nam się udało przeżyć do kolejnego sklepikarza i no i tragedia, nie? Zdarzyła się śmierć, ale dobra, tu jest
Podłoga to lawa. Czujesz, że popełniłeś
tragedia. Podłoga to lawa, świetnie.
Ten challenge był modny dawno, dawno temu.
Kluczem do sukcesu jest
Dobra. Szukamy naszego mięśniaczka. No teraz troszeczkę grzybów musieliśmy na niego przepalić. A nie, to jest za jeden klucz, to odpada. Tu też za jeden klucz. To słabo, słabo. Kolejny za jeden klucz. Kolejny za jeden klucz. Jeszcze jeden. Oj, ale słabo, słabo. No dalej, gdzie on jest? O, mamy. Świetnie. O, jeszcze mamy 3 klucze, super. Dobra, ale dopóki mamy tego mięśniaczka, to atakujemy co się da, potem wykorzystamy te klucze.
Wyciągnij broń. Siarką.
Chociaż sobie jeszcze nazbieramy tych kluczy teraz, zabijając te potworki. Ale wiem, że na ostatniego bossa musimy mieć około 50% HP, więc czy już uda nam się dojść bez śmierci? No zobaczymy. Obawiam się, że nie, ale to nie jest dla mnie żadnym problemem raczej.
Drodze ku chwale i sławie staje poczuć odór.
Okej. 7 kluczy, 13 pokoi. Dobra, to idziemy tutaj. Twój plecak jest pełen. No dobra, spoko.
Jest środek nocy.
To się pozbędę tego. Tu to drewno. Kamień. Dobra, starczy. Skrzyneczka. Weźmiemy ją sobie. Znak zapytania, bo tam niekoniecznie musi być potworek.
Cisza.
Okej, udało się ominąć. Dobra, bierzemy za klucz. Tego szkieleta radzę wam omijać, gdyż on nie daje nic ciekawego, a jest jeszcze szansa, że się podniesie i was skopie.
Zostało zbezczeszczone.
Dobra, jakaś skrzyneczka z epikiem, fantastycznie. Dobra, idziemy w znak zapytania, bo tutaj jak wiadomo nie zawsze musi być potworek.
Co pięknie się zaczyna, często kończy się tragedią.
O, zaryzykuję. Dobra, wytrych, że jeszcze otwieramy bez kluczy, tak? No dobra, to fantastycznie. Ja wiem, że na pierwszym odcinku, gdzie robiłem legendarny loch, mówiłem, że nie biorę tych kociołków, ale stwierdziłem, bo naprawdę, no ja mam pecha do nich, ale stwierdziłem, że jak nagrywamy odcinki, to żeby się coś działo ciekawszego, żebym nie robił samych tych skoków w bok, to stwierdzam, że po prostu porobię sobie,
Co pięknie się zaczyna. Być gorzej, gdyby podłoga była lawą.
będę brał większość tych takich rzeczy, żeby to po prostu było ciekawsze, a niżeli tylko spamowanie tej strzałki w prawo, tylko żeby to przejść jak najszybciej.
Czujesz, jakbyś był już wcześniej. Tym szybciej wyjdziesz.
Okej, 2 miliony może być.
Czujesz zimny podmuch wiatru.
Dobra, tu idziemy za klucz. Okej, fajnie, bo uda się już przejść bez żadnej śmierci.
Wzdłuż twojego kręgosłupa przebiega zimny dreszcz.
Oj, podniosłem go, mi się niestety źle kliknęło tą, ale dobra, ominąłem go.
Czy to światowa sieć?
Tu coś takiego, klucz w to nie potrzebuję, bo to już jest koniec lochu.
Tak czy inaczej. Ona na pewno się
Okej. I pajączek do pobicia. I jaka będzie legenda? Uwaga. Pokonujemy go łatwiutko oczywiście i czekamy. Proszę, klatka albo czapa.
No, kolejny pas. Dobra, porażka.
Toaleta jest.
Dobra, to korzystając, bo tu mam pas, mój mak nie ma tego pasa, to wsadzimy go i zrobimy sobie ten loszek jeszcze raz, ale żeby mieć miejsce, to się muszę pozbyć. Dobra, zrobimy sobie jeszcze coś takiego, że zmienimy wygląd właśnie na ten legendarny. Czekajcie, czy ja, bo ja u zwiadowcy chyba mam tą legendarną broń, tak? Z tego co pamiętam, nie, też nie mam, to też sobie zmienimy na legendarną
Tamten portal.
i wrzucimy obydwie do kibelka. O co tu chodzi? A, to już było, tak? Dobra. Okej, fantastycznie, wyleciała nam tarcza. Co jest super, mamy tarczę już w ekwipunku. W ogóle ostatnio rozmawiałem ze znajomymi z gildii, jak zdobyć tarczę w ogóle, czy to właśnie trzeba przepalić broń? I jakby ktoś nie wiedział, to już ma odpowiedź, że po prostu, żeby zdobyć tarczę do klasera, nie będąc taką profesją, która jest wojownikiem, po prostu wystarczy wrzucić legendarną broń do kibelka. Ale dobra, przechodzimy dalej.
Trudno znaleźć
Standardowo szukamy dwóch kluczy
godzien. Fuj, nie
i potem omijamy co się da. Ok. W ogóle zaraz za momencik mi wpadnie 338 level, tylko się zrobi północno, sobie zrobię awkę.
Twoje czyny
Tu sobie ominę, bo nie chcę tego debuffa.
Jest tam coś.
Ok, to jakiś troll.
Uważaj, żeby nie połamać reszty.
I teraz mając dwa klucze omijamy aż do 25. Chociaż kurde, widzę, że mamy ósmy pokój dopiero, a już straciliśmy pół życia, co jest...
Przeznaczenie to.
Ała, chyba na pewno nie dojdziemy do tego bossa.
Mapa lub kompas.
Wątpię w to. Dobra, bierzemy ten, zaryzykujemy. Dobra, i teraz będziemy tracić życie chyba, tak?
Budzi w tobie wspomnienie pierwszego mieszkania.
Co komnatę? A nie. Zbieramy 50% mniej złota z kufrów. Dobra, to jeszcze nie jest taki okrutny ten debuff.
Niesie się szaleńczy.
Okej. Idziemy tutaj.
Dowcipnisiu, poker ci się marzy? Śmiało. Nikt nie wrócił stąd.
Dobra, kijowo, bo zginę przed 25 poziomem, no średnio. Teraz już zginąłem. Słabiutko, słabiutko, okej. Wchodzimy dalej. Nie przejmujemy się tym, nie ma co się załamywać.
Masz coś do zrobienia.
Dobra, znak zapytania. Co jeszcze do tego, co mówiłem na samym początku filmiku, co do tego Prima Aprilis, pochwalcie się w komentarzu, czy wam się udało kogoś wkręcić. Niekoniecznie z Shakesem, mówię po prostu o takiej normalnej sytuacji. O kurde, zobaczcie, tu jest fajna sytuacja, bo mamy aż 5 kluczy do zdobycia, ale ten pająk jest. W ogóle teraz zastanawiam się, bo nigdy nie patrzyłem tego. Zobaczcie, że te pająki są na różnych wysokościach. Czy jeżeli on jest wyżej, to czy jest mniejsza szansa na to, że on nas dorwie, czy po prostu tak jest, tak twórcy dodali, żeby nie było to takie monotonne. Ale dobra, jakby był jeden klucz, to bym się nad tym nie rozwodził, ale że jest 5 kluczy, to zaryzykuję. No niestety nie udało się.
Podłoga to lawa.
Jeszcze tu podłoga to lawa, no nie. My to mamy pecha, kochani, na odcinkach, ale to nic. Dobra, teraz powinniśmy akurat... Dobra, 25. Boss. Jego oczywiście przeżyjemy. Mamy te dwa klucze, więc będzie już do sklepikarza.
Mały bosik.
Okej, ciśniemy dalej.
Złoty pocisk. Słyszysz bicie własne.
To jakiś kociak był. Okej, omijamy.
Więc mogłoby być gorzej.
No dobra, przejdę już przez to, bo co? Szkoda mi tego klucza tracić. Przecież teraz zginąłem, co jest słabiutko.
Wkraczasz do lochu.
I sklepikarz na pewno tutaj będzie. Okej. Szukamy naszego mięśniaczka za dwa klucze. Niestety sam za jeden. O, jest. I lecimy. Złoty pokój, ale ominę go, dlatego żeby nie tracić tego buffa, którego przed chwilą kupiliśmy.
Obecność tego potwora jest ci tylko na ręku.
Wolę sobie skopać te 6 potworków, mieć 6 kluczy. Bo tam jedynie co teraz mogło być, no jedyne co mogło być to jakiś epic. Bo jeżeli byłby na przykład ten, co tam wrzucasz monetkę, albo ten taki, co na krześle siedzi, co daje życie, no to teraz mieliśmy i tak full życia, więc nic by nam to nie dało. Okej, ciśniemy dalej. Dobra, teraz jakoś fajnie się rozpędziliśmy, ciśniemy dosyć dobrze mi się wydaje, ale fajne teraz RNG wchodzi, zobaczcie, omijamy wszystko co się da. Czy będzie jeszcze jeden unik? Jeszcze jeden, ale teraz chyba zrobiliśmy z 5 albo 6 uników pod rząd. Fajnie, dobra, nasza pasta się skończyła teraz.
W ogóle jeżeli brzmi jakoś cicho teraz, bo nawet się nie słyszę w tym momencie, no nie mam odsłuchu w czasie rzeczywistym.
Masz dziś przeciw sobie wszystkich To koło decyduje o
Dobra, zakręćmy kołem. Jeżeli brzmi jakoś cicho albo coś, to przepraszam was, ale nagrywam dosłownie za momencik północ.
Ocal tę zagubioną duszę.
I nie chcę pobudzić innych domowników. W ogóle właśnie, bo wy ten film dostaniecie w niedzielę, tak więc chciałbym wam życzyć wesołych świąt, nie wiem co tam się w sumie życzy na Wielkanoc, nie wiem, wesołego aleluja, smacznego jajka. Nie wiem, naprawdę nie mam pojęcia. Ale co, zdrowych i spokojnych świąt.
Zapuszczasz się w głąb lochu.
Okej. Pobity kolejny potworek.
Teraz do ciebie należy podejm...
Boss. Dobra, zginęliśmy.
Wiem, niczym Feniks.
I ciśniemy dalej. Mamy aż 6 kluczy, no to zaraz będziemy sobie mogli jakiś tam wykorzystać, jak się trafi jakiś pokój.
Nawet komnata, masz wrażenie.
Tylko że teraz zaraz będzie sklepikarz. O, ten tu powinien być.
Kluczem do sukcesu jest dobry handel.
O, tu fajnie się w miarę ten mięśniaczek trafił szybko.
Lepiej zawieź sznurowadło.
Ale niestety nie ma potworków.
Droga mądrości została...
Dobra, podnieś się.
Wyczuwasz tu czyjąś obecność.
Oj, słabo, słabo.
Wszystko tutaj zdaje się...
Dobra, jest jakiś szczur, fajnie.
Dowcipnisiu, poker ci się marzy? Śmiało wybierz kartę.
Okej, szkoda, bo straciliśmy dwa te buffy, 3 teraz już na puste pokoje albo skrzynki.
Dozorca nie...
Dobra, teraz to ja skopałem, bo nie wszedłem, ale dobra, trzeba się pozbyć paru rzeczy. Dobra, powinno być już po północy, tak więc okej, mamy właśnie te 15 rozmontowań. Fajnie, fajnie. Przetapiam zwykłe itemki nieepickie, gdyż potrzebuję więcej metalu. Kryształu mam na razie bardzo dobrą ilość. Dobra, to do kociołka. To będzie spoko.
Wzdłuż
Jeszcze korzystając z okazji, o, jeden grzybek, super.
Czujesz niespokój.
Korzystając z okazji, wrócimy jakiś losowy przedmiot sobie do toaletki. To był na wszystkie cechy, to mógł być.
Towarzyszy ci jedynie strach.
Dobra, lecimy dalej.
Powietrze przepełnia
No niestety mięśniaczek, którego braliśmy, nie przydał nam się kompletnie, ale no trudno się mówi, nie?
cisza. Wygląda na to.
W ogóle wy ten film dostaniecie w niedzielę. No teraz no na pewno nam się nie uda skompletować wszystkich legend, więc w poniedziałek postaram się nagrać jeszcze jeden filmik z przechodzenia tego legendarnego lochu, bo tak jak mówiłem, no zależy mi, żeby skompletować z tego lochu legendarnego dosłownie wszystkie
Czujesz, że
legendarne itemki do klasera, bo chcę się zaopatrzyć w te gemy legendarne, na razie nie mam ani jednego. Dobra, bo ja tak gadam, przychodzę to i właśnie nie wykorzystuję tych kluczy w ogóle, a to one za momencik nie będą nam potrzebne, bo tu już mamy 70 przeciwnika, zaraz 75.
Mroźnego wiatru. W powietrzu czuć
Dobra, teraz fajnie 3 ten, zostawię sobie standardowo tylko te dwa klucze.
Nie ma
Dobra, bierzemy tego buffa, zaryzykujemy. Co to jest? Co on daje ten buff? Ja nie wiem nawet. A szansa na ucieczkę w tylu komnatach, no fajnie.
Musisz usunąć z drogi
Dobrze wiedzieć, będziemy omijać. Dobra, tu idziemy za klucz, dlatego że jest toporek był nad pokojem.
którzy kiedyś tu
Tu idziemy, tu jest no, znowu plecak pełen, naprawdę.
będzie trzeba.
Dobra, tu widzę, że coś do wiedźmy. Okej, spoko. Kurczę, ostatnio znajomy, co jest wielkim fanem Harry'ego Pottera, tłumaczył mi, jak ta czarodziejka się nazywa w oryginale, ale zapomniałem. Dobra. Na pierwszym szliśmy w lewo, teraz szliśmy w prawo.
Im szybciej zaczniesz.
Błażejku, jeżeli będziesz oglądał mój film aż do tego momentu, chociaż wątpię, bo ty jesteś menda mała,
Walcz, inaczej nie będziesz mieć.
to napisz mi, jak się nazywała tamta czarodziejka, co przed chwilą była w tym lochu tutaj, bo ja zapomniałem.
Kluczem do sukcesu dobry handel.
Mamy sklepikarz.
To nie będzie bułka z masłem.
Okej. Dobra, mamy mieśniaczka, więc atakujemy teraz wszystkie potworki, jakie tylko się trafią. Musimy nafarmić jak najwięcej kluczy. Okej, tu jakiś pokoik.
Oślepia cię złote światło.
Tem szukany. Dobra, generalnie jeżeli chciałbym teraz uniknąć śmierci, to raczej musiałbym teraz nie dostać żadnego obrażenia, gdyż, no tak jak mówię, ten ostatni boss zabiera około
Wybór należy do ciebie.
właśnie tych 50%, czyli teraz tak jak dycha, to będzie tak optymalnie.
Być może widzisz
Ale raczej nam się nie uda, mamy tylko 3 klucze, a jeszcze... Okej, fajnie, doładowało się życie. Z buffa, super. Dobra, jest plus, jest plus, jest szansa, że zrobimy to już bez żadnej śmierci. Tu sobie wejdziemy za kluczyk. Tu dajcie jakiegoś buffa jeszcze. No nie, niestety nie. No nie może być tak kolorowo. Okej, tu wchodzimy też, bez pułapka.
Miejsce zostało. Wszystko tutaj zdaje się Labirynt wydaje się nie mieć końca.
No już nie mamy kluczy, więc musimy ich omijać. Tutaj dostanę obrażenia.
Wielu żywych zasługuje.
Porażka.
Ten heroiczny wygląda boleśnie.
Tutaj udało się ominąć. No tutaj musimy dostać debuffa. Dobra, już lepszy ten niż ten na niemożliwość unikania.
Uważaj, żeby nie połamać odżywki. Wyczuwasz, że na tych murach dzieje się klątwa.
Uuu, ale hit dostałem, tu już chyba będzie zgon zaraz. Akurat przed tym ostatnim bossem. No kurde, zdenerwowało mnie to, powiem wam. Tu zaraz będzie śmierć. No i zobaczcie, na ostatniego bossa nie przeżyjemy nawet jednego hita. Och, Voldemort teraz nasz skasi. Chociaż to jest jakieś przeliczone? No, śmierć, kurde.
Czasem trzeba pójść złą drogą. Wkraczasz do lochu.
Wchodzimy tak i...
Niektórych imion się nie wymawia.
Dobra, to chociaż na pocieszenie dajcie mi tą klatkę albo czapkę. Już mam dosyć tych duplikatów. Okej, mamy setny, klikamy kontynuuj. Boże, kolejny pas.
Wiemy, jaka historia.
No nie. Porażka. To jest... Bo już każdy ma u mnie pas poza wojownikiem. Dobra, jak wsadzimy do kibelka, ciekawe czy chociaż będzie na siłę. Na zręczność. To nie pozostaje nam nic, jak go rozmontować po prostu. Dobra, no nic, to ja, jak widzicie, lecą same duplikaty. Ja oczywiście nie poddaję się, będę cisnął dalej. Muszę zdobyć te wszystkie legendarne itemki. Tymczasem ja się z wami żegnam. To by było na tyle. Jeżeli wam się ten filmik podobał, zostawcie suba, zostawcie łapkę w górę. Trzymajcie się. Cześć.